XVIII-wieczny kościół w Dobrzykowie zawiera bardzo piękny i nie tak często spotykany element wyposażenia świątyń. Łuk tęczowy. Scena ukrzyżowania Jezusa Chrystusa. Wiszący na krzyżu Jezus, stojąca pod nim Matka, święty Jan i Maria Magdalena. Ten łuk tęczowy w symboliczny sposób oddziela przestrzeń prezbiterium od nawy kościoła. Ale ma on jeszcze jeden bardzo ważny wyraz, pewną myśl teologiczną. Tak jak tęcza była znakiem przymierza Boga z Noem po potopie, tak krzyż Jezusa Chrystusa jest znakiem nowego przymierza, jakie Bóg zawarł z nami po nieposłuszeństwie Adama. Nowy Adam, Jezus Chrystus, jedna nas z Bogiem. Przez mękę, krzyż i zmartwychwstanie sprawia, że znowu jesteśmy przyjaciółmi, przyjaciółmi miłosiernego Ojca. Znowu wracamy do Niego po tym, jak zgrzeszyliśmy, jak byliśmy winni. Wielki Piątek to dzień, w którym uświadamiamy sobie, że Bóg zawarł z nami nowe przymierze, zawarł z nami nową umowę. W tej umowie, w tym przymierzu daje nam swoją miłość, swoje przebaczenie, dobroć. A czego od nas żąda? Bóg chce od nas posłuszeństwa wiary. Chce, byśmy postawili Go na pierwszym miejscu w naszym życiu. Znakiem tego jest Jezusowy krzyż. Od piątej niedzieli Wielkiego Postu krzyże w kościołach są zasłonięte. To zaproszenie do tego, by zwrócić uwagę na krzyż, by zobaczyć, że w krzyżu Jezusa Chrystusa dokonało się coś bardzo ważnego. Bardzo pięknym, wzruszającym momentem liturgii Wielkiego Piątku jest adoracja krzyża, która rozpoczyna się od odsłonięcia takiego jak ten krzyża. Od zdjęcia z niego tej zasłony i zaśpiewania słów, które mówią o istocie tego znaku. Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Krzyż jest drzewem. Te belki wydawały się czymś niepotrzebnym, beznadziejnym. Tymczasem dzięki ciału Jezusa Chrystusa, które na nim zawisło, to drzewo zakwitło.
Zakwitło tak jak wiosną budzi się do życia wszystko, co wokół nas. Drzewo krzyża jest drzewem nadziei. Piękny wizerunek drzewa krzyża znajduje się w kościele świętego Klemensa w Rzymie, gdzie w gałązkach tego drzewa kryją się postaci różnych ludzi, apostołów, owiec, symbole wiernych. My wszyscy jesteśmy w cieniu tego drzewa, bo na nim wisi nasze zbawienie. W czytanej Wielki Piątek Pasji według świętego Jana padają takie słowa. A na miejscu, gdzie go ukrzyżowano, był ogród. W ogrodzie zaś nowy grób, w którym jeszcze nie złożono nikogo. Tamto więc, ze względu na żydowski dzień przygotowania, złożono Jezusa, bo grób znajdował się w pobliżu. Grób Pana był w ogrodzie. Grób, który był symbolem ciemności, śmierci, zatracenia, znajdował się w miejscu, w którym kwitły kwiaty, w którym rosły drzewa, w którym wiosna budziła się do życia. Takie są polskie groby. To piękna, nieznana w wielu krajach tradycja budowania symbolicznego miejsca nawiązującego do tamtego grobu Jezusa Chrystusa. W naszych grobach jest wiele kwiatów, zieleni, pięknych zapachów, światła, a wszystko dla Chrystusa, który w tym grobie jest nie tylko w postaci figury, ale także w monstrancji, w tajemnicy chleba, który stał się Jego ciałem. Adorujemy naszego Pana w tych grobach, przychodzimy do Niego, uśmiechamy się, składamy nasze radości i troski. W tym roku te adoracje mają szczególny wymiar. Nie ma tłumów ludzi, nie ma wielu osób, które przychodzą, aby się modlić. Bardzo często ograniczymy tę adorację do modlitwy w naszych rodzinach. Polskie groby pańskie prowadzą nas jeszcze do innych grobów. Do grobów naszych bliskich, na cmentarze. Myślą biegniemy do tych grobów pokrytych kwiatami, na których stawiamy znicze, gdzie rosną drzewa, które budzą się także teraz do życia. Groby naszych bliskich znajdują się w ogrodach cmentarzy. Jak Maria Magdalena, chcielibyśmy i tam spotkać zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Grób Pana, choć ciemny, choć ponury, choć smutny, jest znakiem życia. To wszystko, co znajduje się w tym grobie, pokazuje, że Jezus Chrystus umarł, ale zmartwychwstanie. Zachęcam, by przewodniczką w czasie Triduum Paschalnego była nam Maria Magdalena.
Maria Magdalena, która towarzyszyła Jezusowi, tak jak czynili to apostołowie razem z innymi kobietami. Postać Magdaleny jest nam bliska, bo pozwala nam głębiej przeżywać naszą więź z Jezusem. Magdalena, jej historia skupia w sobie wiele takich sytuacji, których doświadczamy na co dzień. W życiu Magdaleny jest coś z Piotra, z jej powątpiewania w obecność Pana przy zmartwychwstaniu. Jest coś z Jana, z wielkiej miłości oddania Zbawicielowi. Jest coś nawet z historii Judasza, kiedy w jej przeszłości zdarzyła się zdrada i grzech. Ale Magdalena ma w sobie coś także z każdego z nas, bo jest człowiekiem, który szuka Boga. A szukając tego Boga, odnajduje Go w posłudze Jezusowi Chrystusowi, odnajduje Go w wiernym podążaniu za Nim, odnajduje Go w miłości. Magdalena odkrywa, że kiedy kocha Boga, kiedy kocha drugiego człowieka, jest naprawdę szczęśliwa. I tu pojawia się pierwsza wskazówka z życia Magdaleny, miłość, która powinna być wyznacznikiem, cechą charakterystyczną naszego postępowania. Miłość Boga, miłość drugiego człowieka rodzi się często w wielkim trudzie. Tak jak w trudzie rodzi się chleb i wino. Ale miłość Boga, miłość drugiego człowieka procentuje, bo w tej miłości odnajdujemy prawdę o sobie. To nam pokazuje męka i śmierć Jezusa Chrystusa, na to wskazuje całe życie Marii Magdaleny i to potwierdza święty Jan Paweł II, patron tego roku, który wiele razy podkreślał, że człowiek nie może się odnaleźć jak tylko w bezinteresownym dawaniu siebie drugiemu człowiekowi. Zapytajmy, ile tej bezinteresowności, ile tego ofiarowania siebie drugiemu jest w naszych rodzinach. Kiedy siadamy przy wspólnym stole, kiedy podejmujemy różne prace, obowiązki, jak bardzo w tym wszystkim odnajdujemy siebie, a jak bardzo w tym wszystkim jest obecna nasza służba drugiemu. WielkiPiątek i Wielka Sobota to takie momenty w roku liturgicznym, kiedy trwamy na szczególnej modlitwie przy grobie Chrystusa, w tym roku w naszych rodzinach, patrząc na wizerunki ukrzyżowanego, wsłuchując się w ciszę tych dni. Pościmy, podejmujemy więcej refleksji nad sobą, modlimy się, wykonujemy wiele czynów miłosierdzia, zwłaszcza wśród naszych bliskich, bo tak nam przyszło w tym roku przeżywać ten święty czas Triduum Paschalnego.
Autor starożytnej homilii na Świętą i Wielką Sobotę tak opisuje tę chwilę. Co się stało? Wielka cisza spowiła ziemię. Wielka na niej cisza i pustka. Cisza wielka, bo król zasnął. Ziemia się przelękła i zamilkła, bo Bóg zasnął w ludzkim ciele, a wzbudził tych, którzy spali od wieków. Bóg umarł w ciele, a poruszył otchłań. Idzie, aby odnaleźć pierwszego człowieka, jak zgubioną owieczkę. To jest szczególna refleksja, szczególna myśl na tę chwilę Wielkiego Piątku i Wielkiej Soboty. Wspaniałą pomocą w tej refleksji może być obraz innego malarza, tym razem polskiego, mniej znanego, ale takiego, który oddał istotę męki pańskiej. Wojciech Piechowski to malarz urodzony w Nosarzewie Borowym, dzisiejszej parafii Szydłowo, niedaleko Mławy, w 1849 roku, a zmarł tragicznie w 1911 roku w Skłutach. Zachował się jeden z jego znanych w końcu XIX wieku wizerunków. A tytuł tego obrazu najpierw brzmiał Wspomnij na mnie, Panie, a znany jest także pod nazwą Via et Vita Nostra, czyli Droga i życie nasze. Jest to obraz w pewnym sensie rekolekcyjny. Obraz, który przedstawia scenę z Golgoty, scenę Wielkiego Piątku, ukrzyżowania. Zupełnie inna perspektywa. Tak jakby oglądający ten obraz szedł w kierunku tych trzech krzyży. Widzimy w nim światło i cienie, dużo brązów, dużo ciemnych kolorów, ale także sporo jasnych wizerunków. Widzimy na tym obrazie dwóch łotrów. Jednego, który zwraca się w kierunku Zbawiciela, tego dobrego łotra, i drugiego, który nie jest zainteresowany tym, co dzieje się na Kalwarii. Chrystus ma twarz obróconą w stronę widza obrazu, ale najbardziej przykuwa nasz wzrok biała twarz Matki Bożej. Ona widzi, choć nie patrzy, przeżywa osobiście dramat zbawienia i jest przeniknięta mieczem boleści. Pod krzyżem stoją jeszcze dwie postaci. Postać Jana, umiłowanego ucznia Jezusa Chrystusa, i postać Marii Magdaleny, znanej nam, towarzyszącej Jezusowi aż po krzyż, a potem przy zmartwychwstaniu. Ten wizerunek Via et Vita Nostra, czyli droga i życie nasze, otrzymał dwa brązowe medale na wystawach światowych. Najpierw na wystawie sztuki w Paryżu, a potem w San Francisco i na ekspozycji kolumbijskiej w Chicago w 1893 roku. Dziś znajduje się w zamkniętym kościele Il Gesù w Filadelfii w Stanach Zjednoczonych. Patrząc na wizerunek Piechowskiego, możemy zadać sobie pytanie, w którym miejscu pod krzyżem stoimy?
Z jakiej perspektywy patrzymy na krzyż? A więc z jakiej perspektywy patrzymy na nasz los, na to, co nam się przydarza, na to, co nam się dzieje? Jeśli krzyż Chrystusa jest drogą i życiem naszym, to nasze spotkanie z Jezusem ukrzyżowanym, nasze odejście od krzyża powinno nas zawsze zmieniać. Wielki Piątek powinien być momentem zwrotnym w naszym życiu. Wielki chaos, który panuje pod krzyżem Chrystusa, jest zupełnie inny od tego, co dzieje się w sferze niebieskiej. Tam Jezus wprowadza do raju swojego współwiszącego łotra. Tam Jezus dokonuje dialogu z matką i z umiłowanym uczniem. Via et vita nostra. Droga i życie nasze. Taki jest krzyż.